Cała ta bulwersująca sytuacja miała miejsce w ubiegłą niedzielę na jednej z ulic w Świebodzina, gdzie mężczyzna kopał po całym ciele i uderzał rękoma po głowie swojego psa, którego prowadził na smyczy. Mężczyzna ten chwiał się. Na taką sytuację zareagowali w sposób arcyprawidłowy kobieta i mężczyzna, którzy byli świadkami tego zdarzenia. Zatrzymali się i bardzo szybko powiadomili o tym służby. Ale jeszcze zanim policjanci dojechali na miejsce, ta sytuacja powtarzała się. Mężczyzna uderzał wielokrotnie swojego psa. Cała sytuacja została zarejestrowana telefonem komórkowym, co też stanowi bardzo precyzyjny materiał dowodowy. To mężczyzna, który bardzo szybko został zatrzymany przez świebodzińskich policjantów. Został on zatrzymany i wkrótce z jego udziałem zostały przeprowadzone czynności procesowe. Mężczyzna ten stanie przed sądem, jeśli chodzi o przepisy ustawy o ochronie zwierząt, odpowie z pewnością za znęcanie się nad swoim psem. Sytuacja, która w dzisiejszych czasach jest w ogóle nie do pomyślenia, kiedy tak dużo kampanii uruchamianych, inicjatyw jest w kontekście tego, aby zwierzęta nie cierpiały. Tutaj właściciel, który w tak okrutny sposób postępuje ze swoim pupilem. Mężczyzna został zatrzymany, grozi mu do trzech lat pozbawienia wolności, a piesek na szczęście jest bezpieczny. Został zabezpieczony przez policjantów. Na szczęście nie trafił on w ręce swojego oprawcy. Widać było, jak ten pies też reaguje, że zawsze wykazuje się lojalnością, nawet wobec osób, które traktują go w ten sposób. Tym bardziej dziwi, że tak niewinne zwierzę może ucierpieć, jeśli chodzi o to, jak traktuje go jego prawowity właściciel. Mężczyzna ten w chwili zatrzymania był nietrzeźwy. Miał dwa i pół promila alkoholu w organizmie. Chcemy przede wszystkim podziękować też świadkom, bo gdyby nie oni, tak naprawdę te zwierzę wielce prawdopodobne, że cierpiałoby nadal. Nie wiemy, czy ta historia się powtarzała też wcześniej. Będziemy to oczywiście ustalać tak czy inaczej. Najważniejsze jest to, że po zabezpieczeniu te zwierzę nie będzie już cierpiało, a druga sytuacja jest taka, że ten mężczyzna zostanie skutecznie doprowadzony pod stan oskarżenia.